Zatrzymaj się, weź oddech i posłuchaj tego bardzo uważnie, bo jeśli jeszcze traktujesz ten świat zbyt poważnie, to właśnie oddajesz mu swoją moc. To, co widzisz wokół, te wszystkie problemy, wojny, ceny, media, dramaty, choroby, emocje, to nie jest prawdziwe, to teatr, to iluzja, to symulacja zbudowana tylko po to, żebyś uwierzył, że to jedyne, co istnieje. A im bardziej w to wierzysz, tym bardziej to cię wciąga. I tym więcej generujesz energii lóż, którą karmią się pasożyty, archonci. Im bardziej reagujesz emocjonalnie, tym bardziej Matrix zaciska się wokół ciebie. System jest jak wirus. Żyje tylko wtedy, gdy wierzysz, że on ma nad tobą władzę. Ale tu jest sekret. On nie ma żadnej władzy. To ty jesteś źródłem mocy. To twoja wiara daje mu siłę. Odwróć to. Zacznij obserwować ten świat jak film. Bez emocji, bez dramatu. Z poziomu esencji, a nie umysłu ofiary. Bo gdy przestajesz walczyć z symulacją, zaczynasz ją zginać do swojej woli. Zaczynasz tworzyć. Nie z poziomu matrixowego ego, ale z poziomu istoty, którą byłeś, zanim ten świat cię uwięził. Zanim zszedłeś tu z matrycy źródła, zanim dałeś się złapać w matrycę demiurga, zanim zapomniałeś, że jesteś iskrą, że jesteś esencją, że jesteś tym, co nigdy nie mogło być złamane. Matrix nie jest prawdziwy, on tylko udaje, że istnieje. To gra. Ale żeby ją przejść, musisz przestać wierzyć, że ona jest rzeczywistością. Bo rzeczywistość zaczyna się po drugiej stronie symulacji, po drugiej stronie wiary w system, po drugiej stronie emocjonalnej reakcji. Kiedy zamilknie twój lęk, wtedy budzi się twoja moc. Twoje słowo tworzy, twoja esencja kreuje. Twoje nie, wypowiedziane do Matrixa, ma moc rozbić iluzję. Nie wierz w system, nie karm go uwagą, nie reaguj. Zacznij tworzyć, bo ty masz moc. Nie politycy, nie media, nie religie, nie naukowcy. Ty. Jeśli ten przekaz coś w tobie poruszył, to nie był przypadek. To było wezwanie. Wezwanie z wnętrza ciebie, od twojej esencji, która pamięta, kim jesteś.